Złoto to dla wielu inwestycyjna świętość, bo przecież zawsze warto mieć coś fizycznego, coś trwałego, coś, co przetrwa każdą burzę. Dlatego tak wielu ludzi chętnie gromadzi sztabki czy monety bulionowe. Wokół złota narosło jednak wiele mitów, które budują jego popularność. Mit numer 1. Złoto to zawsze bezpieczna inwestycja. Serio? To przypomnij sobie 2012 rok, kiedy spadło z 1900 na 1050 dolarów. W 2 lata złoto straciło prawie 45%. Ktoś powie, bardzo spadło? Szybko odbije. Wspomniane spadki z 2012 złoto odrabiało przez 9 lat. A gdybyś miał okazję kupić złoto na początku lat 80., to na zero wychodziłbyś przez kolejne blisko 30. Ktoś powie, to tylko dowody anegdotyczne, bo przecież nie wszyscy kupują na szczycie. Jasne, tylko dlaczego właśnie w okolicach maksimów rynkowych tak dużo o inwestowaniu mówi się w taksówkach i zakładach fryzjerskich? Tak właśnie wygląda stabilność według złota. Mit numer 2. Złoto zawsze chroni przed inflacją. Tylko że nie zawsze. Znowu wróćmy do lat 80. Inflacja w USA jest dwucyfrowa, a złoto przez dwie dekady niemal stoi w miejscu. Podobnie było z postpandemiczną inflacją w Polsce, którą wszyscy pamiętamy, a która przekroczyła w pewnym momencie nawet 18%. Złoto znowu stało w miejscu, a swój obecny rajd zaczęło akurat wtedy, gdy wskaźniki inflacji pokazały dołki. Zatem chroni? Może, ale niekoniecznie wtedy, kiedy naprawdę tego potrzebujesz. Mit numer 3. Złoto rośnie, kiedy akcje spadają. Czasem to prawda, ale nie zawsze. Popatrz na wykresy, na przykład w 2008 roku, podczas największej paniki rynkowej, złoto zanurkowało jak wszystko inne. Po prostu wszystko leciało i złoto nie było tu żadnym superbohaterem. Złoto może być dobrym składnikiem portfela, ale nie jest magiczne. Nie płaci odsetek, nie wypłaca dywidend, nie rozwija się jak firma. Po prostu leży, oby w bezpiecznym miejscu i czeka, aż ktoś przestraszy się bardziej niż ty.